Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Hydraulik Finansowy poświęconemu budżetowaniu. Nazywam się Marianna Garus, licencjonowany doradca finansowy, a moim gościem jak zwykle doktor Andrzej Fesnak.
Witaj, Marianno. Dzień dobry Państwu.
Andrzeju, kontynuujemy nasz temat paragonowy. Udało mi się zebrać trzy lata mojej, moich wydatków finansowych zebranych w ty, na tych kilkudziesięciu, kilkuset może kartkach, które mówią o tym, jak wydaję. Doszliśmy do wniosku, że jednak większość osób takiej dokładnej buchalterii domowej nie prowadzi. Przeanalizujmy, jak wyglądają wydatki, jak wygląda wydatkowanie pieniędzy w pozostałych kategoriach, które dotyczą naszych budżetów domowych.
No to wiemy już, że trzeba zbierać te kwitki, bo one nam mówią w ogóle, gdzie wydajemy i pokazują, co wydajemy, ale żeby to uporządkować, to trzeba do tego przyjąć jakieś kategorie. Oczywiście te kategorie można stworzyć sobie samemu, a można wykorzystać to, co zrobiliśmy w hydrauliku finansowym, co napisałem w e-booku i te kategorie, które tam podałem, można sobie zaadoptować do własnej oceny swoich własnych wydatków. Omówiliśmy już kilka plansz, więc będziemy kontynuować, żeby pokazać, w jakich kategoriach należy w ogóle myśleć i jak to nam nasze życie finansowe uporządkuje. Przyjrzyjmy się kolejnej planszy, która będzie, a to będzie komunikowanie i łączenie się ze światem. No to, że żyjemy w świecie, który jest w epoce informacji, to wiemy, a epoka informacji oznacza, że musimy mieć dostęp do tych informacji. Więc popatrz, co tutaj jest.
No mamy tutaj kilka takich kategorii, to jest internet, telefon G S M, opcjonalnie telefon stacjonarny, VoIP, mailery, jakieś inne systemy. No rzeczywiście, komunikowanie się z ludźmi, ze światem kosztuje.
No zdecydowanie tak. No i raczej trudno sobie wyobrazić w tej chwili już stanowisko pracy albo naukę dzieci w szkole bez korzystania z internetu. A nawet powiedziałbym takie zwykłe, codzienne funkcjonowanie, ponieważ no mamy dwa zjawiska. Po pierwsze, internet jest miejscem, gdzie szukamy informacji. Po drugie, internet jest miejscem, w którym ułatwiamy sobie życie, dokonując na przykład zakupów w sklepach internetowych. A więc jeżeli nie mamy czasu na chodzenie do galerii, bo na przykład jest ona zamknięta, czy to w niedzielę, czy w jakieś inne dni, albo zbyt późno kończymy pracę, zawsze możemy poszukać sobie czegoś, co nas interesuje, ponieważ prawo jest tak skonstruowane, że wszystko, co jest kupowane poza siedzibą firmy, daje nam ten okres zwrotu, no to niezależnie od tego, czy jest to ubranie, czy coś innego, oczywiście poza rzeczami, które są chronione prawem autorskim, no nie możesz kupić płyty, a dwa dni później ją po przesłuchaniu zwracać. No ale jeżeli kupujesz jakieś ubranie, to możesz sobie kupić w internecie i to jest źródło również takiej twojej codziennej jakby działalności. Dzięki temu masz informacje i ułatwiasz sobie życie. Jeżeli ktoś na przykład dokładnie wie, jakich produktów żywnościowych używa, to może też przy odpowiednich zamówieniach mieć dostarczane te produkty za darmo do domu, czyli nie ponosi dodatkowych opłat. A więc internet jest tutaj taką, no powiedziałbym, bardzo istotną, ważną rzeczą. No, pominę już podstawowe rzeczy typu jak mam pojechać, dojechać, na przykład taksówką, pociągiem czy czymkolwiek innym. To, że sprawdzamy połączenia w internecie, to jest oczywiste, kupujemy bilety w internecie. Telefony komórkowe też już mają takie aplikacje, że można zbliżeniowo kupić bilet, a więc na pewno jest to potrzebne. I jeżeli nie opłacamy takiej usługi, no to tej szansy i możliwości nie mamy. A więc co do tego chyba jesteśmy zgodni, że internet jest potrzebny, prawda?
Czyli życie bez internetu jest w tej chwili niemożliwe, jest po prostu trudniejsze.
No, są oczywiście tacy, którzy się chwalą, że nie mają tam życia internetowego, ale w końcu to powiedzenie, że jak nie macie na Facebooku, to nie żyjesz, to też chyba skądś się wzięło. Oczywiście pomijam tutaj no, ten przechył w drugą stronę, kiedy ludzie poświęcają tam kilka godzin na plotkach i wysyłaniu tych kotków, kwiatuszków, zachodów słońca i życzeń cudownego poniedziałeczku, doskonałego wtoreczku, wspaniałej środuni, kochanego czwarteczku, najlepszego piątunia, wreszcie soboty i kochanej niedzieli, poniedziałeczku i tak dalej, bo to jest bez sensu, ale też grupy społecznościowe dają na przykład szansę na dyskutowanie takich rzeczy, które, które są dla ludzi ważne. I też fora dyskusyjne czasami pomagają, więc internet pomaga. I do tego jest potrzebne komunikowanie się ze światem. Potrzebny jest również telefon komórkowy, no, kontakt z dziećmi, z małżonkiem, z partnerami, z członkami rodziny jest też istotny, a bardzo często też aplikacje mogą być tak skorelowane, że nasz senior, jeśli ma taki aparat telefoniczny, to może mieć taki lepszy, czyli jakiś taki smartfon, to może mieć aplikacje, które monitorują jego stan zdrowia i wiadomo na przykład, że sytuacja zawałowa się pojawia albo coś innego, a więc mamy informacje na ten temat. No moja przyjaciółka na przykład wykorzystuje swój stary telefon do obserwowania kotów, ponieważ jej koty się pokłóciły ze sobą i tam trochę się sprzeczały, <laughs> czyli walczyły ze sobą, musiała tam dużo różnych działań robić. No to teraz jak wychodzi z domu, to ma podłączoną kamerę, czyli wykorzystuje stary telefon jako kamerę i widzi, że koty już żyją w całkiem bezpiecznie i że jest dobrze, nie ma żadnej złej sytuacji. Po prostu widzi podgląd swojego domu. Oczywiście gdyby było włamanie, też by to zauważyła. Także wiele tutaj takich możliwości mamy i na to na pewno musimy wydawać. Pytanie jest oczywiście tylko, w jaki sposób wydajemy, czy nie przepłacamy, czy kupujemy coś, co jest dla nas rzeczywiście potrzebne, czy mamy ten zakres usług, który chcemy mieć. To są wszystko rzeczy do rozważania. A najgorszym przykładem, który zawsze poruszam i teraz też poruszę, jest taka sytuacja, w której mamy cztery osoby w rodzinie czy pięć i każda ma telefon u innego operatora, a codziennie do siebie dzwonią.
No, można ujednolicić te działania, można mieć jednego operatora i wtedy darmowe numery w ramach takiego rodzinnego numeru czy rodzinnej grupy będą oczywiście bezpłatne, czyli możemy sobie dzwonić i telefonować, nie ponosząc opłat. Więc te, te rzeczy są istotne i wyliczenie tej ilości rozmów, która jest potrzebna, wysyłanych es em esów, no pomijam tam święta, kiedy się tych es em esów wysyła więcej albo rozmów prowadzi więcej, ale te rzeczy wymagają znowu kluczowego zagadnienia. Zarządzania. Musimy zarządzać naszymi połączeniami, naszą komunikacją ze światem.
Czyli kategoria ważna, ale należy pamiętać, żeby nie przesadzać z kosztami.
Dokładnie tak, bo tutaj można mieć naprawdę bardzo duże koszty. Popatrzmy na następną kategorię. Co tutaj jeszcze możemy zobaczyć?
Nasz ulubiony temat, ubezpieczenia. Ubezpieczamy się terminowo, kapitałowo na podwójne życie, życie z malejącą sumą, życie ze stałym terminem wypłaty, kapitałowe, rentalne, zdrowotne. No jest tego sporo.
No, w jednym z odcinków pytałaś mnie, dlaczego polisa ubezpieczeniowa jest złym rozwiązaniem. No i ja powiedziałem, że jest złym rozwiązaniem, bo stwierdziłem, że nie polisa ubezpieczeniowa, tylko polisy ubezpieczeniowe. Polisy ubezpieczeniowe są dobrym rozwiązaniem, mówimy o ubezpieczeniach na życie, a polisa jest złym. Te jakby rodzaje ubezpieczeń, które tam były wymienione, pokazują ci, w jakich sytuacjach życiowych możesz się znajdować. Ubezpieczenie terminowe na życie może być związane na przykład z jakąś kwotą, która nad tobą wisi, która gdzieś tam jest potrzebna, albo z pewnym rodzajem kosztów, bo co jest istotne, popatrz na te kategorie, proszę. One mają różne ceny. One mają różne ceny i mają różne zadania. Jedne są tylko ochroną, inne budują również kapitał, jedne jakby wypłacają wtedy, kiedy umrzesz nie tylko twój partner. To jest na przykład ta polisa na podwójne życie, potrzebna czasem w związku małżeńskim, a czasami na przykład w przypadku prowadzenia jakiejś firmy, kiedy trzeba ubezpieczyć również wspólnika, no bo utrata wspólnika będzie powodowała problem taki, że trzeba wypłacać spadkobiercom pieniądze i nie ma za bardzo skąd na to wziąć środków, prawda? A więc te ubezpieczenia, które tutaj są pokazane, one mówią o konstelacji, która ma zabezpieczyć twoje ryzyko. No i znowu pojawia się problem, bo jeżeli wszystko będziesz zabezpieczać tam w bardzo dużych kwotach, no to nie starczy, jak to się mówi, pieniędzy na ten cel, więc trzeba trzymać zasadę złotej proporcji i <laughs> pamiętać o tym, żeby ta konstelacja tych różnych polis powodowała ochronę adekwatną do twojego poziomu ryzyka. Kredyt będzie w trakcie spłacania malał, czyli ubezpieczenie kwoty kredytu będzie coraz mniejsze, prawda? No na pewno tak się wydarzy. Z drugiej strony mamy na przykład ubezpieczenie emerytalne, które im dłuższe, tym tańsze, bo im więcej masz czasu, tym mniejszymi kwotami dojdziesz do efektu. To tak jak wchodzenie na górę. Jeżeli masz na przykład wjechać samochodem na wzniesienie trzystumetrowe i masz kilometr, to jedziesz spokojnie, silnik się nie męczy. Jeżeli musiałabyś taką trzystumetrową górę pokonać odcinkiem stu metrów, to jest to już bardzo strome i ciężko się wchodzi. I dokładnie tak jest z tymi opłatami. Również to życie podwójne albo na przykład ubezpieczenie z określonym terminem wypłaty. Ubezpieczenie z określonym terminem wypłaty oznacza, że ustalasz taki moment w swoim życiu, kiedy na pewno będziesz miała potrzebę posiadania pieniędzy. I teraz może być tak, że takich elementów jest kilka. Możesz założyć na przykład, że dwudziestopięciolecie ślubu to jest pierwszy moment, później na przykład przejście na emeryturę to jest drugi moment, albo jakieś inne. I wtedy to ubezpieczenie w takich warunkach wypłaca. Jeżeli ubezpieczymy siebie na życie, ale uposażymy dziecko i zrobimy coś w rodzaju takiej polisy edukacyjnej, to to oznacza, że niezależnie od tego, czy my żyjemy, czy nie, dziecko będzie miało zapewnione pieniądze na edukację. Bo sens tej polisy polega na tym, że jeżeli osoba ubezpieczająca, czyli rodzic umiera, to wtedy towarzystwo ubezpieczeniowe jakby odkłada te składki dalej i w momencie rozpoczęcia edukacji dziecko może mieć edukację sfinansowaną. A więc każdy ten produkt ma swój, no, taki specyficzny charakter. No, powiedziałbym, że to jest tak jak dział, powiedzmy, żywność w sklepie czy w supermarkecie. No, żywność to są różne produkty. Masz mięsa, masz nabiały, masz pieczywo, masz warzywo, różne rzeczy są. No i potrzebujesz jednego, drugiego i trzeciego. Mylne przekonanie, że jedna polisa wszystko załatwi, prowadzi właśnie do tego, że twierdzę, że polisa ubezpieczeniowa to złe rozwiązanie. Zestaw polis to właściwe, dobre i takie, które powinniśmy mieć. I dlatego o tym mówię, bo to należy trzymać również pod kontrolą i najprawdopodobniej w świadomy sposób planować, nawet z doradcą ubezpieczeniowym. W tej materii agent ubezpieczeniowy też powinien bardzo dużo pomóc. Jeszcze więcej pomoże multiagent, który ma dostęp do tych wszystkich produktów, bo czasami agent ubezpieczeniowy niektórych z tych produktów nie ma, a my mając taką konstelację możemy mieć lepsze rozwiązanie. Czyli jak widzisz, ubezpieczenia muszą być i to jest bardzo ważna rzecz.
Czyli oszczędzanie na ubezpieczeniach w sensie eliminowanie pewnych polis jest niekorzystne.
Nie, ponieważ przejmujemy sto procent ryzyka na siebie i no, może się zdarzyć, że to ryzyko nas nie dotknie, ale w większości przypadków dotknie. Na pewno dotknie nas to ryzyko obligatoryjne. Umrzesz ty, umrę ja, umrą nasi telewidzowie. I zostaną bliscy. Jeżeli umrzemy nie w porę, czyli za wcześnie, ci bliscy będą mieli problemy. Jeżeli umrzemy za późno, to my będziemy mieli problemy, bo musimy mieć pieniądze na opiekę nad nami. Przejdźmy w takim razie do kolejnej tabeli.
Ubezpieczenie majątkowe. Ubezpieczenie kredytu, karty kredytowej, mieszkania domu, specjalnego wyposażenia mieszkania, O C prywatne, O C i A C auta, pomocy prawnej, posagowe, edukacyjne, ubezpieczenie biznesu,
No myślę, że tutaj hmm, trzeba zwrócić uwagę szczególnie na O C prywatne. Chociaż pewnie o tym będziemy rozmawiać w osobnym odcinku, ale generalnie z ubezpieczeniami jest tak. Ta dźwignia finansowa ma pomóc nam w sytuacji, kiedy nam się coś przytrafiło. Ale równie dobrze my możemy spowodować duże problemy innym. No mogę Ci podać kilka przykładów. Pierzesz, wyskoczyłaś właśnie do sklepu naprzeciwko, żeby coś zrobić i raptem się poluzował ten cały szlauch czy wąż odprowadzający wodę i pralka zalała podłogę, mieszkanie.
mieszkanie.
No jeżeli mieszkasz na parterze albo na, na, pod tobą jest tylko piwnica, pół biedy. Ale jak mieszkasz na trzecim piętrze i zalałaś sąsiada piętro niżej i jeszcze sąsiada na pierwszym piętrze, no to musisz mu remontować mieszkanie. I taki remont kosztuje z reguły trochę więcej niż ubezpieczenie twojego O C prywatnego. Oczywiście, jeżeli pralka nie wybuchła i nic się nie wydarzyło, no to poniosłaś, jak to się mówi w języku ludowym, opłatę bezsensowną, bo zapłaciłaś za to, co się nie wydarzyło. Ale na tym polega sens ubezpieczenia. Podam inny przykład. Jesteś kobietą, która idzie przez ulicę, ma jakąś swoją torebkę, w niej ma zegarek, pieniądze. Torebka ci upadła na ulicy. Czy idziesz dalej i zostawiasz ją, czy ją podnosisz?
Podnoszę.
Podnosisz. W tym czasie przebywasz na ulicy parę sekund dłużej niż powinnaś. Z naprzeciwka najeżdża jakiś, nadjeżdża jakiś samochód, widzi miłą, sympatyczną panią, która właśnie zbiera, bo tam się jeszcze coś wysypało, do tej torebki, hamuje, wpada w poślizg, skręca i uderza w wystawę jubilerską, gdzie niszczy przy okazji parę ładnych pierścionków albo innych eksponatów. Szkody na kilkaset tysięcy złotych. Kto jest winny? Kierowca? Czy może jednak ty?
<laughs> Nie wiem, niech już to rozsądzi towarzystwo ubezpieczeniowe albo sąd, jeżeli towarzystwo nie zgadza się z klientem, ale moim zdaniem kierowca.
No oczywiście, że kierowca jest winny, ale istnieje przyczyna tego całego zdarzenia i następuje regres.
No.
Towarzystwo wypłaci to, co należy, a potem będzie od ciebie, sprawcy tego całego zdarzenia, ściągać kolejne pieniądze, a więc takie O C może się przydać w różnych sytuacjach życiowych. Dlatego myślę, że ubezpieczenia są jednym z ważnych elementów, które musimy mieć. Zresztą na ten temat nagrywaliśmy już kilka odcinków i mm, mieliśmy okazję opowiadać o tym, jak to jest istotne i ważne. Dlatego myślę, że takie budżetowanie powinno uświadomić wszystkim, jak to jest istotne.
Czyli chcesz powiedzieć, że już samym swoim byciem i jestestwem na tym świecie jesteśmy zobligowani do tego, żeby posiadać przynajmniej polisę O C.
Proszę Państwa, do naszych obowiązków należy ubezpieczenie naszego majątku, ale nie tylko tych szkód i krzywd, które nam się zdarzą, ale również i tych, które możemy my innym spowodować. Na ten temat będziemy jeszcze rozmawiać w kolejnym osobnym odcinku, a temat budżetowania będziemy kontynuować, bo nie omówiliśmy na razie wszystkich kategorii.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego odcinka o budżetowaniu, który odbędzie się za tydzień.